Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z For Honor. Ostatnio przeżywamy taką sentymentalną powrót do przeszłości, bo no tak, Arena powraca, to zrobiłem materiał na ten temat, Warface wróciło ostatnio na kanał, też zrobiłem kilka materiałów i przypuszczam, że będą jest jeszcze następne. No i teraz For Honor, czy For Honor, jak ja to zazwyczaj mówiłem, mm, Też, ma, też produkcja, od której tak naprawdę zaczynałem kanał. Jeden, jeden z pierwszych materiałów razem z Warface'em były właśnie z For Honor, więc naprawdę ten tydzień to, to istny, sentymentalny powrót do przeszłości. No problem w tym, że For Honor nie żyje, jest martwe. Tak, jest, jest martwe, bardzo martwe, naprawdę. pięć minut to, to niedużo, to naprawdę niedługi czas wyszukiwania na szturmu. Jest tu niby średnia aktywność, ale myślę, że te informacje tutaj, jeżeli chodzi o aktywność graczy, są fejkowe. <laughs> Naprawdę, odnoszę takie wrażenie, że one są fejkowe. Tutaj wyszukuję już pięć minut. No anulujemy to sobie, bo, bo nie ma to większego sensu. Dopiero co próbowałem wyszukać dominację i tutaj mm, dominacja. Tutaj jest podobno bardzo wysoka aktywność. Nie wiem, co to oznacza, ile tu może być graczy na bardzo wysokiej aktywności, ale tak czy inaczej, szukasz piętnaście minut, nie znajduję nikogo. I w sumie jeżeli chodzi o For Honor, to mia- docierały do mnie takie dwie różne informacje, żebym nagrał jakiś odcinek kolejny, bo troszkę się pozmieniało, pojawiły się nowe postacie i tak dalej. No ale szału to nie ma, powiedzmy sobie szczerze, pojawiły się dwie nowe postacie. Ten jest na pewno nowy, Zanu, czy Zanhu, nie wiem jak to się czyta. Czyli kolejny jakiś tam dalekowschodni, yy, dalekowschodni koleś. Yy, I nie, wydaje mi się, że Hitokiri, tego gościa już widziałem. Jormungandr to jest, to jest właśnie postać, która się pojawiła, e, pojawiła mm, niedawno. Nowa postać do Wikingów, no i teraz mamy no, prawie w każdej frakcji po tyle samo, po tyle samo postaci. E, no tak czy inaczej w sumie ten, czy ten, ta cała, bo to jest chyba kobieta, okej, no dobra, nie, nie, nie zamierzam tu płacić niczego. Te, ta postać mnie średnio interesuje. Mm. E, co tu się stało? O, dobra, w ten sposób. E, także w sumie nie zmieniło się jakoś strasznie dużo, mimo że ja ostatni materiał z For Honor nagrywałem, no dobre kilka miesięcy temu. Także jakiegoś wielkiego postępu to tutaj nie ma, ale no nie jest to absolutnie zaskakujące, no ponieważ graczy także nie ma. No i to są właśnie te drugie, drugie jakby informacje, które do mnie docierały, e, mianowicie na temat tego, że wyszukuję bardzo długo jakiekolwiek rozgrywki. No dzisiaj jesteśmy skazani chyba na pojedynki, bo myślę, że będzie ciężko tutaj wyszukać, mm, wyszukać inne rozgrywki. No tutaj też pojedynki beta, rankingowe i potyczki dwa na dwa też raczej nie ma na co liczyć, więc no spróbujemy wyszukać klasyczny pojedynek. Zobaczymy. Tutaj ostatnio, powiem szczerze, nie miałem większego problemu. Znajdowało dosyć szybko, aczkolwiek ciągle trafiałem na tego samego przeciwnika. Mm.
No teraz jest taka pora niesprzyjająca tak jakby gra, dużej ilości graczy, więc zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało. No bo dominacja i szturm, mimo bardzo wysokiej aktywności, mm, znalezienie rozgrywki w tamtych dwóch trybach jest w tym momencie raczej niemożliwe. Myślę, że naprawdę jest tam tylko garstka ludzi, o ile ktokolwiek, bo nie jestem w stanie żadnej rozgrywki znaleźć, mimo bardzo długiego wyszukiwania czasu, czasu wyszukiwania. Po piętnaście minut, dwadzieścia może nawet. Yy, puszczone było i, i nic, nic z tego, także no cóż, zobaczymy. Jeżeli coś znajdzie, to nagramy jakiś pojedynek, jeżeli nic nie znajdzie, to nie wiem, chyba będziemy walczyli z botami. Okej, znalazło, nareszcie. Trzy minuty wyszukiwania, więc w sumie bez tragedii zagramy sobie standardowo, egzekutorem. Oj, ponieważ tak dawno gry nie odpalałem, że to i tak z mojej strony pewnie będzie paraolimpiada, no ale cóż. No, wróciłem do, do, do For Honor i powiem szczerze, no naprawdę, ta gra wygląda super, wygląda rewelacyjnie. No szkoda, że ja osobiście nie jestem w stanie o niej powiedzieć, powiedzieć wiele więcej dobrego, ale no, to, to, to jest i tak, i tak w sumie warte uwagi, nie? Że, że wygląda naprawdę świetnie. Ja szkoda, że tak marnie kończy. Ciekawe, czy są jakieś po, y, pomysły w Ubisoftie, żeby robić For Honor dwa. No nie wiem, nie wiem, powiem szczerze. No moim zdaniem gra się jednak okazała średnim sukcesem, <laughs> mówiąc lekko.
Round one.
Chociaż trochę graczy było, trzeba przyznać, że jednak zainteresowanie jakieś wzbudziła. To nie, nie można zaprzeczyć. Wow, wow, wow. Okej. No tak to <laughs> wygląda. Kurde. Eee, no dobra, okej. Ja jestem cienki, powiedzmy sobie szczerze. Nie gram w For Honor w ogóle, <laughs> ale, ale mój przeciwnik okazał się jeszcze gorszy. Choć powiem szczerze, teraz spamowanie atakami na Raiderze, bo Raider się bardzo zmienił, te jego ataki są szybsze niż ataki Peacekeeperki, z tego co pamiętam. Był, śmiali się, śmiali się strasznie ludzie. Właśnie... On cały czas naparza lewy, prawy, nawet jak nie ma staminy, to jest bez sensu, ale...
No ale tak robi, cóż. Eee, no to, to fakt, że te, te spamowanie lekkich ataków niekiedy się sprawdza. Rider się ostatnio okazał strasznie szybki, mm, ale no w dalszym ciągu bez staminy to chyba nie jest najlepszy pomysł. No, ale cóż. Tak to wygląda. Muszę kiedyś zerknąć na kanały, na kanały osób, które się jakby wybiły na For Honor, jak, jak Mege chociażby, on był taki, był taki gość właśnie, który, który się wybił na For Honor i on, on tak sporo... O! To się niespodzianka. On się wybił właśnie na For Honor. I ciekaw jestem właśnie, jak to u niego teraz wygląda. Hmm. Czy on tam jeszcze nagrywa tę produkcję, czy już raczej nie za bardzo? Coż on robi? Dlaczego on to robi? Chociaż powiem szczerze, parę razy mnie trafił tymi atakami bez staminy, bo no cóż, zgadywanka, nie? Dobra, mamy trzy zero. Zobaczymy, czy będzie się chciał rewanżować. Zagramy sobie rycerzem. Naprawdę, aż, aż kurczę, aż szkoda, bo aż, aż taki sentyment poczułem. Granie tym egzekutorem, naprawdę. Te charakterystyczne... O, wbiłem w ogóle reputację kolejną. Wow. Normalnie cuda na kiju. Zobaczymy. Spróbujemy teraz zagrać rycerza. Rycerz to była moja, jakby mój main jeszcze w czasach beta testów, jeżeli dobrze pamiętam, bo wtedy egzekutor jeszcze nie był dostępny, on się pojawił dopiero po premierze. Ale naprawdę, te, bardzo lubię te, te postacie rycerza, egzekutora, to jest aż, aż, aż miło wrócić wspomnieniami do... No, chyba nasz przeciwnik nie bardzo będzie chciał grać jeszcze raz, zobaczymy. Wrócić wspom- A nie, jednak. Wrócić właśnie wspomnieniami do tych postaci. Zagramy sobie rycerzem. Zagramy te, tego pierwszego. No, no niestety, no. Z tego co widzę, For Honor aktualnie się raczej średnio trzyma. W weekend też próbowałem coś grać i wcale nie bardzo było lepiej, także no, no, ilość graczy jest raczej, raczej nieduża. Nawet w takim czasie, ale to właśnie, patrzcie, patrzcie jak to tak, jak, jak wyszło, no. Powrót do starych produkcji. W Warface, z Warface, <laughs> wybaczcie, z Warface'em jest dokładnie to samo. Też coraz mniej ludzi. Ostatnio w komentarzu ktoś słusznie napisał, że, że lagi się pojawiają, że jakby serwery coraz, coraz ciężej chodzą, więc na te produkcje, od których ja zaczynałem tak naprawdę kanał, o, proszę, proszę, Mirror. Jak ja, od których ja zaczynałem tak naprawdę prowadzić kanał, no to one powoli zaczynają przymierać.
No kanał też znacznie spowolnił po, po śmierci Areny, to trzeba przyznać. Chociaż ostatnio naprawdę przeżywa duży wzrost dzięki War Selection przede wszystkim. To jest taki dosyć klasyczny R T S, darmowy, także, także to jest też duży plus. Jest naprawdę przyjemny. Ostatnio graliśmy na Discordzie. dziewięć osób aż się zebrało na granie, także aż się przypomniały stare czasy Areny. Aż się zebrało na sentymenty ostatnio, nie? Ja to zazwyczaj tak w sumie za bardzo nie wspominam. Jakoś tak nie mam takiej tendencji. A, wiedziałem. No i ten brak reakcji. Nie wiem dlaczego, jak daję w prawo, to zero reakcji, nie? I on mnie okładał po prostu. Ja nie mogę w ogóle w, w prawo tak jakby gardy w ogóle. Aha. <laughs> On po prostu lewy, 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 lewy i tyle, nie? I zadziałało, zadziałało. A miałem kiedyś sprawdzić na padzie, jak się gra, bo jednak na myszce jest ten problem, że tu czasami właśnie nie reaguje myszka za bardzo. Na zmianę gardy przede wszystkim. Mm. Wow. Ukryłem się, a ciekawe, czy go trafię. Tak. No i teraz też. W lewo jest naprawdę ciężko jakby zablokować. A. Okej. Dobra, już, już jakby wyczułem i, i no teraz jest ciężko przegrać. No nie jest to najlepsza taktyka, ale w sumie wygrał jedną rundę, także coś tam, coś tam zadziałało.
Round three.
Coś tam zadziałało. Jeszcze nawet pamiętam kombosy trochę na tym rycerzu. O! Okej, już nie ma staminy. Dobra. Oj, no nie jest tak, nie jest tak ciężko niestety. No ale zobaczymy, no jedną wygrał, tak jak mówię, także... Kto wie, może się jeszcze odkuje, może się jeszcze odkuje. Aczkolwiek no ewidentnie bardzo mocno opiera się na tych <laughs> lekkich atakach. Lekki, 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 lekki. To średnio zdaje egzamin. O nie wiem, nie... A, myślałem, że nie siądzie. Uuu. Ajajaj.
O! No i mamy cię, jest trzy do jednego. Udało się. No przeciwnik niestety tutaj zbyt wysokich wymagań nie stawia. Ale no wygrał, wygrał raz, no co, co, znaczy jedną rundę, także no. Zadziałało, zadziałało. Spamowanie lekkimi atakami. Zobaczymy, czy będzie chciał zagrać jeszcze jedną. Obawiam się, że jeżeli nie będzie chciał, to będziemy mieli spory problem ze znalezieniem kolejnej, roz-, kolejnej rozgrywki. Więc pytanie, kim by sobie tutaj teraz zagrać kolejną? Mm, nie wiem, jaką mam następną postać najbardziej wymaksowaną. Chyba Raidera. Więc może sobie spróbujemy Raiderem. O, no niestety, wy-, wyszedł z gry, więc, więc będziemy musieli teraz chwilę poczekać. Zobaczymy, czy kogokolwiek znajdzie poza nim. Także robimy cięcie i zobaczymy. Okej. Jesteśmy w grze. Ja gram Raiderem tym razem, przeciwko Oroshiemu. Zobaczymy, jak tu się sytuacja będzie rozwijała. Powiem szczerze, kompletnie nie pamiętam, jak się gra Raiderem, więc... Okej, udało się. Czy górny ciężki wejdzie? O, nawet z lekkim wszedł. Hmm. Spam lekkich. Spam lekkich za... A, on tutaj... Aj, niedobrze. Przeżyłem, przeżyłem, okej. A, jak to zrobić? No niestety. Spam lekkich zawsze działa, ale powiem szczerze, sprawdziłem właśnie kanał tego wspomnianego Mege, bo wiem, kiedyś, kiedyś zawędrowałem na kanał True Talented, gość się nazywał. I on też, on grał nawet w jakichś dużych turniejach w, w, w For Honor i teraz kompletnie żadnej, żadnego odcinka nie było w najbliższym czasie z For Honor, także... A myślałem, że nie siądzie ciężki. No to są właśnie lekkie ataki Raidera. Spam lekkich ataków zawsze wygrywa. No, na tym niższym, na wyższym poziomie pewnie nie. Przypuszczam, że na padzie rzeczywiście byłoby troszeczkę lepiej, bo tamto zmienianie gardy jest mm, jakby stałe, nie? Jak sobie machniesz dr- drążkiem w prawo albo w lewo, no to masz prawo albo lewo, a w myszce to jest, to jest różnie. No, czasami jest, jest jakaś, jest pewna przypadkowość. Oj, przez przypadek mi się kliknęło, powiem szczerze. Dobra, no to nie był dobry pomysł. O kurde.
Co tu się dzieje w ogóle ostatnio? No naprawdę. <laughs> Paraolimpiada, lekkie ataki tylko. I to kolejny przeciwnik, który to stosuje i to działa ewidentnie. Nie no, to, to zawsze działało, zawsze te lekkie ataki wchodziły. Mm, ale no właśnie, wspo- wspomniany kanał Mege, w przeciwieństwie do True Talented, dalej bazuje na For Honor. To jest, byłem bardzo zaskoczony. No, oczywiście ilość wyświetleń była znacznie mniejsza niż, niż dawniej. Ale, ale, no właśnie, trochę się tak skupiłem. No i mamy go. Wykonamy nawet egzekucję. Ale rzeczywiście były te materiały z For Honor, znacznie mniej wyświetleń, także no w sumie nawet, no, nawet są jeszcze, jeszcze ludzie, którzy bazują jakby nagrywając, nagrywając tę produkcję, także no chyba aż tak tragicznie nie jest, ale rzeczywiście no ilość, ilość ludzi grających znacznie się zmniejszyła na pewno na przestrzeni tych ostatnich miesięcy, bo wyszukanie jakiejś rozgrywki jest bardzo ciężkie, szczególnie na większej ilości graczy. Te pojedynki jeszcze jako tako wyszukuję. Tutaj jeszcze ktoś tam zawsze gra, a dominacja, szturm, no to już, to już nie sposób. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną. Nie wiem, jak tam z czasem stoimy. No jeszcze mamy chwilę, więc zagramy sobie jeszcze jeden pojedynek. Zagramy sobie zupełnie inną postacią znowu. Przypuszczam, że będzie to Centurion. Gram tak jakby tymi postaciami, którymi najwięcej grywałem. I naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie się jakby wraca, mimo że wiadomo, że ja nigdy nie byłem fanem mechaniki For Honor i tego, jak oni to rozwiązali ostatecznie. Tak, Centurion też ma drugą reputację, więc zagramy sobie Centurionem. Czemuż by nie? Już Centurion jest taki dosyć ciężki, powiem szczerze. No bo ile no, Raider w tym momencie lekkie ataki, plus, plus on ma ten, ten ciężki, który może zamienić na, na uderzenie z wyskoku, ma ten pomarańczowy taki, taki solidny. To z Centurionem, z tego co pamiętam, trzeba się było troszeczkę tam, tutaj było troszeczkę więcej kombinacji. On miał to kopnięcie, za kopnięcie można było iść tak jakby z tym... O, mniejsza z tym, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przypuszczam, że wszystko się będzie i tak sprowadzało do spamu lekkich ataków, bo jednak Centurion te lekkie ataki miał całkiem szybkie. Zobaczymy.
Oj. O kurde. Kurde. Naprawdę, nie wiem kompletnie, jak się tym Centurionem to robiło. Jak się tym Centurionem wykonywało kombinacje. Pamiętam, że było to takie pomarańczowe pchnięcie silne, jak się przytrzymało prawy, prawy przycisk myszy, ale to trzeba było zrobić w odpowiednim momencie. I tak dalej, i tak dalej, i tak nie do końca. No i oczywiście to wszelkie lekkie ataki to kontrowały. Tak. I to była ta charakterystyczna dla niego kombinacja. No i koniec, dobra. No na szczęście mój przeciwnik nie jest jakoś mocniej ogarnięty niż ja, więc, więc mam szansę tu coś tam ugrać. Centurion był wredny, Centurion zawsze był wredny, o ile dobrze pamiętam. Jego kopnięcie wysysające staminę i jakby też no, zgadywanka charakterystyczna. Jak on robi ten unik do przodu, doskok, to może wykonać po nim kopnięcie lub jakieś tam dźgnięcie, nie? Jeżeli więc robimy unik, żeby uniknąć kopnięcia. Oj. A, dostał. Oj, mogłem zablokować. Do ognia. <laughs> trzy zero. E, no tak, Centurion był zawsze wredny. Miał sporo takich kombinacji, gdzie mógł zrobić albo jedno, albo drugie. To mi się właśnie najbardziej nie podobało. Ogólnie ja chyba nie jestem fanem hack and slashy po prostu. Ale też tak pomyślałem, że na ten jakby upadek For Honor mógł mieć wpływ Mordhau, który no tak bardzo się wybił swego czasu. Teraz nie wiem, jak wygląda sytuacja w Mordhau, ale on był tak cholernie popularny niedługo po premierze, że mm, faktycznie, dobra, wyjdziemy do mapy świata, że faktycznie to mogło się odbić y, mocno na, na, na ilości graczy w For Honor, bo jednak no, gry zasadniczo z dokładnie tego samego gatunku hack and slash, oczywiście troszeczkę inne, troszeczkę, no w sumie znacznie, znacznie się różnią, jeżeli chodzi o mechanikę rozgrywki, ale jednak, jednak no, na, na, na tych samych zasadach jakby funkcjonują. Dobra, z mojej strony to tyle. Nie wiem, czy będę robił jeszcze odcinki z For Honor.
Myślę, że nie osobiście. Myślę, że nie, bo no, moją opinię o tej produkcji znacie, a jeżeli to tak wygląda, jak wygląda, że ciężko znaleźć graczy na te większe jakby starcia, a jednak w pojedynkach biorą udział już osoby tak zupełnie niedoświadczone. Ja jednak jakby nie patrzeć, no miałem w sumie całkiem spore doświadczenie. Wprawdzie oczywiście tam specjaliści w komentarzach wiedzieli lepiej, ale no egzekutorem już tam się udawało wygrywać różne rzeczy. Także no innymi, później oczywiście się sytuacja zmieniła, jak weszło sporo nowych postaci, już mi się nie chciało ich zupełnie uczyć i z nimi dostawałem solidny oklep, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę. No. W tym momencie gra, gra raczej przymiera. Szkoda, szkoda, ale trudno. No w pewnym sensie się nie dziwię, ale no, tak czy inaczej, no, cieszyć też się nie cieszę, także, także no szkoda. Tyle. Z For Honor myślę, że raczej na razie nic nie będę nagrywał. Mordhau się niedługo pojawi jeszcze na kanale, żeby tak jakby, no, też taka podróż trochę do, do świata hack and slashy. Zobaczymy, jak tam wygląda aktualnie Mordhau. Z mojej strony to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem.